Te są za brzydkie dla Nory.
No, ale jak to, córciu?
Chcę jej kupić najlepszą kokardę, bo to najlepsza starsza siostra Miśka.
O. Dobrze, więc szukamy, aż znajdziemy idealną kokardę dla Nory. Popatrz tutaj. O.
Jesteś wreszcie! Znalazłyśmy kokardę, podkreśla nasze oczy, więc jak staniemy obok, cudnie zabłyśniemy.
<laughs> Cudna, dzięki. Nowy plan. Idziemy do galerii i tam coś kupimy.
To przez twoją rodzinę? Wyluzuj, są zieloni.
<laughs> Ale jak to zieloni?
Widziałyśmy twoją rodzinę, a twoja siostrzyczka nawijała: kocham starszą siostrę, jest najlepsza, misia!
Chloe wcale nie sepleni. Fajnie ją naśladujesz. Ale mogła iść gdzie indziej i się bawić, a chciała przyjść tu dla mnie.
Ale ty chcesz łazić z nami, czy z małą siostrzycką?
Z wami...
Tak!
Nigdy! A to tak okropnie działa mi na nerwy. Ma być tak! W środku A.
O, jest Nora!
Czekaj. Wybiłaś te wszy?
Tak. Pozbyłam się ich, żeby być z siostrzyczką.
O.
Będzie kokardomictwa!
Dziewczyny, znalazłem daszek! Nora przyszła. Trzymaj wszy z dala od daszka!
Wchodzimy na żywo za trzy, dwie...
D J Colosso!
You gotta believe in what you are. Get back on your feet after a fall. You gotta believe in what you've got. Never stop believing. Never stop, never stop believing. You are something special. Never forget that.
Teraz operacja. Hop, kop i bęc!
Hippie! Wybacz! Coś jest nie tak z butami, może trzeba...
Co ty wyprawiasz? Tańczcie, idziemy na żywo!
D J Colosso, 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 D J Colosso.
Nie jesteś D J-em, tylko zwyczajnym oszustem.
Nie, Cheyenne! Mamy się pobrać i mieszkać u mnie w piwnicy!
Zjeżdżaj stąd, świrze!
Ej, Pam! Przecież się kumplujemy, Pam!
A co do was dwóch?
Hej, Cheyenne, wiem, że popsułyśmy występ na żywo, ale musimy mieć selfie.
Wynocha!
Już, już!